Dobra, widzowie, o, udało mi się odbanować jakoś i powróciłem, ale y, jest jeden problem. Chciałam, myślałam, że Nubek przyjdzie do mnie, bo się umówiliśmy na dzisiaj też i nagle patrzę w górę. Moje stanowisko, jakie będę nagrywał dla was. Dobra, idę do Nubka, bo może zapomniał po prostu. Co to jest? Bierzesz do... No lol. Ja cię kręcę. Zawsze musi być lol na tym. Na, przed moim domkiem. Albo ktoś mi zrobił... Co? Dlaczego tam jest sny? Yy... Idę po śladach. Yy, to, ko... to koniec, dobra? To już kiedyś wczoraj widziałam chyba. X D. X D. No dobra, no to... A czekaj, gdzie ja mam iść? Coś jest tu? Idź do Nubka. No dobra, ale gdzie do Nubka? Do twierdzy czy do wieżowca? Pewnie jak nie powiedziałam do twierdzy albo do wieżowca, no to wybiorę tego, co, czego nie powiedziałam. Do domku Nubka. Dobra, idziemy tam. O, nowe tabliczki są. Hej, Kajet, widzę cię. Wstań. Dzień dobry. Halo? Witaj. E, ja ciebie też witam, nieznany. Mów, gdzie są moi znajomi? Mów. Mów, gdzie są moi znajomi. To tajemnica. Okej, dobrze, ja też miałam kiedyś tajemnicę. Rozumiem ciebie. A dasz mi bedro, bedrocka, najpotężniejszego bloka? Czy nie? Ej, bo ja chcę zrobić y, nieznaną, nieznanej osobie pranka, nie tobie. Tylko komuś chcę zrobić pranka i dlatego chcę. Co jest? O. No dlatego chcę. Bedrocka. Jednego, jednego, jednego chcę. Dwa? Dziękuję. Dziękuję. Ukłon. Au.
Au, to bolało. Mm, ej, a powiesz mi, czy lubisz moich odstęp od króla? No dobrze. Mogę tu odbudować trochę domek Nubka? Masz mi zbudować wieżowiec? O, o, a, a ja nie mam bloków. A może być mały, w którym będzie mój tron. Yy, nie mam budulca. To musisz mi dać kilof na początku. A gdzie mój jeden bedrock? Halo? Co jest? Ja latam. Ja cię kręcę. Ale jak ty to zrobiłeś? Ale mam nieskończoność bedrocka. No dobrze, a może być mały? Czy średni, czy duży? Jakikolwiek? Żeby był tam chociaż twój tron, no najważniejsze. Tak, najważniejsze. I masz mi zbudować wieżowiec, to cię banuję na zawsze. Czyli mam ci zbudować wieżowiec. No dobra, no to... Tak jak mój jest, tak jak mój. To wiem, co ja może zrobię. Może ja y, zamiast mojego wieżowca zbuduję twój. Nie? No dobra. Mm. A pokażesz swoją prawdziwą twarz? Ale my tu nie mamy górki. To jest najgorszy problem. Trzy. Ile ja go będę budował? Dobra, to zbuduję jakoś. Żeby był najlepszy. I największy. I taki, taki potężny.
Już jest największy taki. Ale ma na mieć kształt jak twój. Jak ja mam taki? No dobrze, a ma być podłoga też? No to tylko tron zbuduję w środku, dobrze? No dobrze. Panie. Yy, tak więc... Ja... Może być taki duży? Czy nie? Bo ja... No umiem budować wieżowców. Ej, a za to... No może być, bo jest słabia i narzekasz. Siadaj tu. Chodź tu. No. Proszę. Załóż. No ale chyba mi... A może być... Jezu, może być ten wieżowiec mały. Nie, znaczy już jest duży. Ma być duży, bo mi kazałeś. Ale... A pomożesz mi może troszkę? Bo ja go będę tak budował rok. Jeden. Jesteś tu tylko członkiem, jesteś tu tylko pionkiem. Ja tu służę. Już buduję.
Dobra, y, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, nie banuj mnie tylko. Wszystko zrobię, żebyś mnie nie banował. Wszyściutko. Nawet bym mógł zniszczyć swój dom. Królu mój kochany, czyżbyś... A może zamiast tak, to może bym, byś chciał zamieszkać w moim domku? No bo mi się nie chce tego budować. Ten film będzie trwał godzinę, królu. A mogę tylko zbudować tron? To teraz sobie przesadziłeś, pionku. Jakbyś nawet miał mnie zbanować, to mogę nagrać inne, nasze sławniejsze gry. Jak? To zrób przerwę w nagrywaniu i zbuduj poza kamerą. Nigdy. To moje hobby, gościu. Może by... Nie. Gościu. Albo mi pomożesz, albo wylatuję. Pomóż mi. Pomóż mi, bluzę. Ja jestem słaby w budowaniu. Chociaż zrób jedną ścianę czterokratkową. Albo zrób tam... No to jest twoja kara. Proszę, proszę, nie. Jaka? Jaka jest? Jaka to jest moja kara? Wieżowiec? Ale za co jak miałem karę? Przecież nawet złego słowa o tobie nie powiedziałem. Może za kamerą, ale jeszcze nie wiem. Buduj, a nie gadasz. Więcej cza... A wiesz co? A ty mi pomóż, a nie piszesz. A może powiedz swój głos. Ej, co ty zrobiłeś? Aha. Ej, wiem, co on chce zrobić. Buduj ja. Mam tu władzę. Lepiej się naucz pisać, kakatku. Ym, wiesz co? Ale dobra. Widzowie, zasłonię wam trochę ekranu.
Pomóż dla biednego Kajetanka. A może ty się weź zabudowania, a nie gadasz. Już przepraszam, przepraszam, bo mi dasz bana. Ale dobra, mogę jutro zbudować ten wieżowiec? Proszę. Zbuduję go kiedy indziej. Mogę? Za to oddam ci mojego bedrocka. No to buduj tron. No dobrze, a mogę zbudować bedrocka? Żeby był niezniszczalny? Taki najlepszy tron? Dla, klu- dla króla? A jak masz na imię? Nieznany. A, wiem, jak masz na imię. Zrób diamentowy. Ale diamentowy... Dobrze, już zrobię. Chyba się odmon... Chyba się zmontowałem. Ej, on mnie tak denerwuje. I rozkładuje tak dużo rzeczy. Pewnie mnie teraz nie słyszy. Mam nadzieję. <clears throat> Dobra, y, królu, może być taki tron. Jeszcze o taka ścianka. Yy, no to może czy nie? O, dziękuję królu, że może być. To tyle roboty na dzisiaj. I co? Teraz dalej. Spotkamy się jutro o siedemnastej. Do... Co się stało? Dobra. To chyba na tyle na dzisiaj. Pa!